Miasto Lublin to miasto ludzi młodych, bowiem mamy blisko sto tysięcy studentów, a z drugiej strony miasto pełne historii i miasto pełne przeszłości, bo w dwa tysiące siedemnastym roku będziemy świętować siedemsetlecie nadania Lublinowi praw miejskich. Stąd nasze stare miasto to perełka, perełka przeszłości, perełka historii. Musimy o tą historię i o to dziedzictwo kulturowe dbać, musimy poszukiwać nowych rozwiązań dotyczących zarządzania dziedzictwem kulturowym. Udział w projekcie to doskonała e, sytuacja wymiany doświadczeń, to swoista platforma wymiany doświadczeń z miastami o podobnych problemach.
W ramach takiej wymiany odbyło się w Lublinie spotkanie reprezentantów miast biorących udział w projekcie. Każdy z partnerów zmaga się z innymi problemami dotyczącymi zarządzania dziedzictwem kulturowym. O działaniach podjętych w Rawennie Matteo Parrinello.
We are developing um, a pilot action around uh, an application for tablets, uh, mobile phones that will promote uh, the city center and the uh, historical sites in a new way, giving more information to tourists and uh, inhabitants too. And this is the core of the activity.
Uczestnikom wymiany bardzo spodobało się nasze miasto.
Really nice old city. You recognize that it's an old and grown city, um, but with all the colors and all the um, yes, changing in the in the housing, in the you recognize that there are a lot of people caring for the city.
Miejski konserwator zabytków mówi o działaniach podjętych w Lublinie w ramach projektu.
Między innymi opracowaliśmy projekt strategii zarządzania dziedzictwem kulturowym na terenie Lublina. Realizowaliśmy akcję pilotażową poświęconą współpracy z interesariuszami w przestrzeni publicznej miast historycznych, przestrzeni zabytkowej. Celem tej akcji pilotażowej było przede wszystkim sformułowanie zasad współpracy, zasad współdziałania z interesariuszami dotyczących w tym przypadku akurat umieszczania na elewacjach w przestrzeni miasta nośników informacji wizualnej związanych przede wszystkim z działalnością reklamową. Dlatego postawiliśmy na przede wszystkim działania edukacyjne i współpracę w formie dyskusji bezpośrednio przy obiektach, które do tej akcji wybraliśmy.
W ramach akcji pilotażowej odbył się cykl warsztatów dla zarządców i właścicieli kamienic zlokalizowanych na terenie Śródmieścia Lublina. O szczegółach mówi Marek Stasiak, pracownik Biura Miejskiego Konserwatora Zabytków.
Staramy się przekazać pewną wiedzę o zasadach ochrony, o wartościach zabytków, o zasadach rozmieszczania reklamy w obszarze elewacji, przy której właśnie w danym momencie się znajdujemy. Omawiamy również pewien generalny program działań na przyszłość.
Warsztaty odbywały się przy czterech zróżnicowanych obiektach historycznych. Podczas spotkań udało się nawiązać współpracę z zarządcami budynków, którzy wyrazili zainteresowanie poruszaną problematyką.
Oczywiście takie warsztaty bardzo się przydadzą nam jako zarządcom, ponieważ wszystkie nośniki, które są umieszczane na elewacjach, muszą być uzgadniane z zarządcą budynku. Myślimy, że dzięki temu nasze miasto będzie ładniejsze.
Biuro Miejskiego Konserwatora Zabytków zorganizowało konkurs na logo akcji pilotażowej dla uczniów liceum z Zespołu Szkół Plastycznych w Lublinie. O ocenie prac mówi Paulina Zarębska-Denysiuk, członek jury.
Braliśmy pod uwagę szereg jakby punktów, czynników, które decydowały o takim wyborze, czyli na przykład czytelność, dostosowanie do logo Hermana, odniesienie bezpośrednie do tego, co ten znak ma przedstawiać, a także proporcje i umiejętność później umieszczenia tego w na przykład materiałach reklamowych.
Pierwsze miejsce zajęła praca Dagmary Łojek, uczennicy drugiej klasy liceum. Dodatkowo w ramach współpracy przeprowadzono serię zajęć dla uczniów, którzy ponieśli później tę wiedzę dalej do szkół podstawowych zlokalizowanych na terenie Śródmieścia.
I dzisiaj mamy okazję y, przedstawić ten problem y, troszkę młodszym pokoleniom, y, żeby zwrócić ich uwagę y, na to, co się dzieje, na to, że jest bardzo dużo reklam, że jest po prostu przepych w tym momencie y, i że, że po prostu, żeby oni w przyszłym, w przyszłych latach y, mogli na to jakoś wpłynąć, bo tak naprawdę nie wiemy, czy będą jakimiś przedsiębiorcami, którzy będą decydować o takich rzeczach, ale także, żeby taki przekaz trafił do ich rodziców, którzy aktualnie mogą na to jakoś wpływać.
Na początku pokazaliśmy im prezentację, którą sami przygotowaliśmy na temat właśnie Lublina, naszych reklam. Pokazaliśmy przykłady z innych miast europejskich. Pokazaliśmy, jakie reklamy są dobre, jakie złe. Powiedzieliśmy, czym właściwie jest reklama, jakie ma funkcje. Prowadzimy dla dzieci warsztaty. Ich zadaniem jest zaprojektowanie własnych szyldów, banerów, które umieszczą na kamienicach, a potem wspólnie porozmawiamy o tym, które z nich są dobre, które powinny tam zostać.
No i rzeczywiście niektóre to wygląda jak choinki na Boże Narodzenie.
Było całkiem fajne. To tak jakbyśmy byli małymi projektantami.
Ja się nauczyłam, które reklamy nie powinny być właśnie na budynkach, a które mogą być.
Ciekawa była, dużo się dowiedzieliśmy, co w sumie reklamy mają za zadanie robić z naszymi mózgami, jakby to powiedzieć.
Problematykę reklam porusza również Wojciech Januszczyk, który zorganizował prowokacyjną instalację na zabytkowym gmachu Centrum Kultury w Lublinie.
Mam nadzieję, że przede wszystkim sprowokowała e, chociaż w małym stopniu dodatkową dyskusję do tego, co się dzieje, jeśli chodzi o sprawy reklamy w przestrzeni e, miasta, czy nie tylko miasta, ale i przedmieści i tego, co się dzieje na wjazdach do miast.
O dodatkowych działaniach w ramach projektu mówi miejski konserwator zabytków Hubert Mącik.
Jednym z elementów tej akcji jest fanpage na Facebooku Fabryka Dobrej Przestrzeni, do którego zapraszam, a także takie już bezpośrednio w przestrzeni miasta działania jak wystawa, którą mogą Państwo zobaczyć bezpośrednio z tyłu za mną.
O wystawie Rafał Koza-Koziński, animator kultury.
Wystawie, tak. <clears throat> Myślę, że to jest dosyć ciekawa inicjatywa, nie pokazująca nakazów czy rozkazów, jak należy myśleć o mieście, tylko dająca ciekawe przykłady i rozwiązania, budująca trochę świadomość i przestrzeń w głowie, jak mogłoby wyglądać miasto.
Temu, żeby miasto wyglądało lepiej, posłuży dedykowany dla właścicieli i najemców budynków zlokalizowanych w Śródmieściu Lublina przewodnik zasad umieszczania i wykonywania reklam w przestrzeni historycznej, który został opracowany w ramach projektu. Mamy nadzieję, że współpraca z interesariuszami, właścicielami i najemcami historycznych budynków pozwoli na lepsze i skuteczniejsze zarządzanie dziedzictwem.